Weź ty, człowieku, miej szacunek do własnych pieniędzy. Mówi to facet, który wydaje miesięcznie tysiące złotych na perfumy.
Bo mnie stać, kurwa!
Nie polecam tych zamienników perfum, nie kupuj ich. Athoor Al Alam Al Fakir. Hypowany klon Givenchy Gentleman Reserve Privé, który okazał się co najwyżej przeciętny i to kupiony, no nie wiem, za pięćdziesiąt złotych. Długo trzeba czekać, żeby zrobił się podobny do Reserve Privé, do tego ma kiepską trwałość. No jak już masz kupić tanie irysowe perfumy, to lepiej kupić Kayano Classic czy ten z Zary. Zimaya Spectrum. W sumie tragedii nie ma, tylko że ze wszystkich znanych mi klonów drogiego Roja Elysium ten jest najgorszy.
It's the biggest piece of dog shit.
W tej samej półce cenowej Emir Trillium będzie lepszy, a jeżeli dopłacisz drugą stówkę, to masz jeszcze lepszy Fragrance World Divine Asylum. Emir Acadia Intenso. Z zamiennikami Bleu de Chanel jest ten problem, że nie ma nic godnego, co mogłoby się zbliżyć do jakości zblendowania Chanel. Ale jeżeli masz kupić coś tańszego, to Woods Collection North Star będzie najlepszy pod kątem jakości olejków, a Club de Nuit Iconic pod kątem jakości parametrów. Rubroca T R Me Matrix. Jest to kolejne Aventusa podobne pachnidło, których sporo w tej półce cenowej. To naprawdę jest dobry zapach, ale za te pieniądze wolałbym kupić Armaf Club de Nuit Intense Man czy Zimaya Sharaf The Club.